Cześć, witajcie. Tutaj Jokutoa i dzisiaj będzie mój pierwszy film dotyczący gry Margonem. Na starcie chciałabym zaznaczyć, że wróciłam do gry po jakichś 2 latach przerwy, więc przepraszam, jeśli będę coś źle mówić. Dzisiaj zrobimy sobie questa u Werblin. Jest to quest dzienny, można go robić od setnego levela i dostajemy za to 100 PH, więc jak najbardziej za. I sobie rozmawiamy z gwardzistą na kordach 34, 38 i halo, zatrzymaj się. I teraz sobie z nim rozmawiamy. Pierwsza jest to tylko, jak z nim zaczynamy rozmawiać, pierwszy to jest druga odpowiedź, później zawsze pierwsza i idziemy sobie do ładnych murów i porozmawiamy z dowódcą. Przechodzimy pierwszy raz, tak, idziemy i teraz mamy tutaj kwitek i musimy z nim iść do Ithan, do Huslina. Jednak, żeby później nie chodzić tu i tu, polecam bardzo udać się najpierw do domu sióstr i kupimy tam 2 czerwone jabłka, które przydadzą nam się w dalszych może częściach tego questa. Nie możemy odmówić, poproszę 2 czerwone jabłuszka, kupujemy, dziękujemy Esmerlio i idziemy teraz do naszego przyjaciela Huslina, skąd dostaniemy 15 łuków. Z góry zaznaczam, że przy odbieraniu tych łuków od Huslina bardzo ważne jest, żeby odebrać to pojedynczo, a nie w całe 15 sztuk naraz, ponieważ wtedy nam się rozsypią i będziemy musieli zbrać je jeszcze raz i przy tym będziemy czekać około 4-5 minutek. Ale najpierw porozmawiam sobie z Huslinem. Hej Huslin, przysyła mnie dowódca, dziękujemy i idziemy do jego domu. Łuki znajdują się no tutaj, 4,10 i bierzemy pojedynczo. Bardzo pięknie. I wracamy. Hej Huslin, pa Huslin, do zobaczenia jutro.
No Werbin, wracamy. I teraz musimy iść ładnie porozmawiać z dowódcą. Osobiście powiem wam, jeśli macie dość kiepskie EQ, tak jak ja, to ten quest na zbieranie PH jest naprawdę super. 100 darmowych PH dziennie na 5-10 minutowym questie to jest jak dla mnie bomba. Hej, Klinder. Tak, dziękuję, dzięki, do zobaczenia. I idziemy znowu tutaj grzecznie do naszego kochanego dowódcy. Hej, dzień dobry kolego. Już tutaj wchodzimy. Puk, puk. Hej, Bejkadus. Mam dla ciebie te fajne strzały, które chciałeś. I teraz lecimy do strażnika koło studni. Moja najmniej ulubiona część w tym questie, no ale cóż poradzić. Okej, strażnik znajduje się na kodach 2420 i teraz rozmawiamy z nim. Dostajemy otóż takie ładne manierki i musimy podejść do studni. Rozmawiamy sobie z studnią i mamy. Co robimy? No to nalewamy i ocieramy i tak tylko 30 razy. Osobiście bardzo nienawidzę tego zadania. Jest ono... Trzeba klikać, nic więcej, nic się nie dzieje. No ale cóż, co zrobisz? <laughs> I rozmawiamy ładnie ze strażnikiem. Wszystkie manierki, cieszę się. I wracamy do dowódcy. Przed nami jeszcze tylko dwa zadania, które są naprawdę bardzo szybkie.
Pokwitowanie i lecimy ładnie do karczmy, która też się znajduje w Werbin, więc minie to bardzo szybko. Idziemy na samą górę, na prawo. Cześć Rosalia, koleżanko. I idziemy do flata. To znowu my, mamy tutaj pokwitowanie, dziękujemy, nie spodziewałam się tutaj ładnie. I znowu do dowódcy i przed nami właśnie będzie ostatnia część questa, w której wykorzystamy nasze dwa soczyste czerwone jabłuszka. Mamy tutaj siodła i musimy osiodłać trzy koniki. Z dwoma nie będziemy mieć problemu, przy trzecim będziemy musieli go przekupić i będzie trzeba uważać, żeby się nie pomylić. I lecimy. Zaczynamy od brykacza. Cześć brykacz, podchodzimy i głaszczemy konika, żeby go nie przestraszyć i spokojnie założyć mu siodło. Później mamy Kaśkę. Tutaj jest to samo, podchodzimy i głaszczemy konika, aby go oswoić i na spokojnie przechodzimy operację. Halo, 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 o. I mamy tak, podchodzimy i mam teraz łucznika i tutaj uważajmy. Podchodzimy i głaszczemy konia. Później staramy się go przekupić i mamy czerwone jabłko. I teraz zaznaczamy drugą opcję, że wyjmujemy drugie jabłko i nie dajemy mu tego od razu. Jest to bardzo ważne, żeby nie dać mu od razu tego jabłka, ponieważ będziemy musieli tak jakby przekupić go od początku jeszcze raz i stracimy kolejne jabłuszka, a byliśmy przygotowani tylko na dwa jabłka. I idziemy do naszego dowódcy. I ja chcę tutaj czas na nagrodę. Dziękuję. Wszyscy, którzy dotarli na sam koniec, bardzo dziękuję i mam nadzieję, że się chociażby trochę przydało. Do zobaczenia następnym razem. Jokutoa, bywajcie. Zdrów.